Konferencję z cyklu profilaktyki i przeciwdziałania przemocy i ochronie dzieci przed krzywdzeniem organizujemy już piąty raz. Zwykle zapraszamy do tej konferencji specjalistów z różnych dziedzin. Naszym celem jest uświadomienie różnym służbom, jak ważna jest współpraca, współdziałanie, jak ważne są działania profilaktyczne, bo tylko one mogą zapewnić pełną ochronę dzieci przed krzywdzeniem.
Cieszę się, że po raz kolejny Miasto Marki może być gospodarzem takiego wydarzenia, że po raz kolejny w naszym Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym zebrało się tak duże grono specjalistów, ekspertów, praktyków e, związanych z tą e, tematyką, a z drugiej strony e, z tej wiedzy, z doświadczenia mogę, mogą korzystać wszystkie osoby, instytucje e, i organizacje pozarządowe zaangażowane w ten proces. Wszystkim nam na tym zależy, żeby dobro dziecka przede wszystkim było na pierwszym miejscu, żeby dobro dziecka szczególnie związane z przemocą było jak najwięcej niwelowane i ograniczane.
Jestem organizatorem i pomysłodawcą konferencji Powiedz o tym komuś. Konferencja zgromadziła grono trzystu specjalistów i najlepszych ekspertów, którzy są praktykami w swojej dziedzinie, bo o przemocy trzeba mówić głośno, bo ta przemoc karmi się milczeniem. To już szósta edycja konferencji, która porusza tematy trudne i bardzo potrzebne. Czy my jako dorośli jesteśmy wrażliwi na krzywdę dzieci? Czy to dziecko jest dla nas rzeczywiście podmiotem, a nie przedmiotem w postępowaniach? Pamiętajmy, drodzy Państwo, na przyszłość dziecko to człowiek, a nie kandydat na człowieka.
Niezwykła konferencja. Wielka radość, że Zarząd Powiatu Wołomińskiego, pan starosta też przyłączył się do tego dzieła. To już kolejna konferencja w obszarze pomocy społecznej, w obszarze opieki nad najmłodszymi. Powiedz o tym komuś. Wspieramy najmłodszych, chcemy być blisko. Dużo rozmów w tym trudnym obszarze zaopiekowania się właśnie, zatroszczenia się od najmłodszych. Dawajmy dziecku uśmiech, żeby one też mogły się uśmiechać.
Samorząd Województwa Mazowieckiego jest partnerem dzisiejszego wydarzenia. To bardzo ważne, żebyśmy razem budowali silny i skuteczny system wsparcia i pomocy małoletnim.
Bardzo istotne jest, żeby cały zespół interdyscyplinarny, który zrzesza dzisiaj i Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, ośrodki społeczne, policję, opiekę zdrowotną, kuratorów, żeby te instytucje umiały współpracować z sądem. Nie zawsze jest to łatwo, dlatego że sądy są bardzo obciążone, ale konieczne jest zorganizowanie takiego spotkania tylko wtedy, jeżeli społeczność będzie uświadomiona, gdzie są granice, których przekraczać nie wolno, jeżeli instytucje będą wiedziały, jakie nie tylko obowiązki, ale również jakie prawa mają Ta współpraca będzie skuteczna i ochrona dziecka przed przemocą będzie skuteczna. Dlatego my wszyscy dzisiaj jako społeczeństwo musimy się edukować, musimy mieć świadomość, gdzie są granice, których nam przekraczać nie wolno i jak pomagać. A dzieci mają prawo wiedzieć, gdzie szukać pomocy. A naszym obowiązkiem jest wsparcie dzieci i uświadomienie im, że naprawdę kochamy, że jeżeli nieraz krzywdzimy, to często nieintencjonalnie, nie dlatego, że chcemy, ale często dlatego, że nie mamy świadomości, że krzywdzimy.